Byłem wśród tych ludzi w tym, tym środowisku, które organizowało K O R. Gdy na wieść o, yy, o wydarzeniu, o tych, o buncie w Radomiu i Ursusie, niemal natychmiast każdy z nas jakoś poczuł się, że teraz to musimy coś razem zrobić. Mniej więcej tydzień po tych wydarzeniach, po tym buncie robotników w Radomiu i Ursusie, gdy mniej więcej w tydzień później dość przypadkowo stałem w centrum Warszawy na przystanku i czekałem na jakiś środek lokomocji. Nic nie jechało, bo nagle, bo nie wiedziałem o tym, ale nagle się okazało, że cała urzędnicza Warszawa, zamknięto ruch cały na Alejach Jerozolimskich i cała urzędnicza Warszawa z gdzieś tak o siedemnastej coś różnymi odnogami, to się właśnie łączą w Alejach Jerozolimskich przez most, idą na stadion Dziesięciolecia, żeby zademonstrować swoje poparcie dla partii i, i potępić wichrzycieli w Radomiu i Ursusie. Jedna z podstawowych działań w państwie o ograniczonych wolnościach, żeby te własne wolności osobiste sobie poszerzyć. Mogliśmy je, nie zgadzając się ze sobą, tolerować się nawzajem, prawda? I to trochę wynikało właśnie z tej formy organizacyjnej.